Końsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także siedem procent taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym nietypowym odcinku z FIFA szesnaście. Stwierdziłem, że pora powrócić do korzeni, pora tworzyć dla was troszkę takie niestandardowe materiały, nie związane z draftami, nie związane z żadną serią, tylko takie luźne odcinki, które każdy będzie opowiadał swoją własną historię. Dzisiaj zajmiemy się kartą, którą ostatnio trafiłem, nie na tym koncie, ale widzieliście pewnie na live, jak otwierałem ostatnio paczki w środę. Trafiłem tutaj Alabę i Alabę, którego przerobiłem sobie na napastnika. Także po raz pierwszy w tej Fifie zagram Alabą na pozycji S T. Jak widzicie, tytuł odcinka to Rozbójnik Alaba. Skojarzyło mi się to właśnie z rozbójnikiem Alibabą. Zobaczcie na jego statystyki, bo ma aż osiemdziesiąt sześć pace'a, siedemdziesiąt dwa shooting, dobry physical, dobry dribbling. Jak wiecie, cztery gwiazdki słabszej nogi i trzy gwiazdki skill move. Zagramy tym zawodnikiem dwa mecze. Pierwsze spotkanie będzie zwykłe, dru-, w drugim meczu dołożymy mu jeszcze soczek, także jestem, jestem bardzo ciekaw, jak Alaba będzie spisywał się, e, w tych spotkaniach. Cały skład, który zbudowałem wokół Alaby, wygląda następująco. Mamy Riberiego, którego ostatnio trafiłem w paczce wypożyczonych zawodników. Mamy Douglasa Costę, jest tutaj też Vidal, jest Calhanoglu, jest Luis Gustavo, mamy Naldo, który w ogóle nie wiedziałem, że jest aż tak tani, tylko sześć tysięcy siedemset. W porównaniu do Boatenga, którego chciałem kupić, który kosztuje chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy, albo może nawet więcej. Mamy też Sokratisa, bardzo tani, ale obrońca, którego bardzo lubię w Bundeslidze. Jest Opare i jest Rodriguez, a na bramce Leno, którym naprawdę wolę, wolę chyba Leno niż Neuera w tej Fifie, tak szczerze wam powiem. Także ławka rezerwowych akurat randomowa. E, idziemy szukać mojego pierwszego przeciwnika. Zagram w złotym pucharze, bo niestety w pucharze, chociaż zastanawiam się, czy by-, nie, nie mógłbym zagrać tym składem w tym złotym pucharze, który już wygrałem, ponieważ, e, tutaj mamy aż trzech Brazylijczyków, mamy na ławce jeszcze też trzech reprezentantów Irlandii, więc złoty puchar nadciągam. Zobaczmy na skład mojego przeciwnika, jak on wygląda. Mamy tutaj cztery trzy jeden dwa formację jednego brązowego zawodnika. Nie rozumiem dlaczego, może tutaj do zgrania mu pasował. No cóż, sto procent zgrania, osiemdziesiąt trzy rating składu, skład B P L, troszkę tutaj mamy też B B V A, e, więc mamy tutaj też Fekira, ogólnie typowo, typowa hybryda według mnie. Także lecimy, mam nadzieję, że Alaba będzie naprawdę koksił, bo ja strasznie lubię grać takimi dziwnymi składami. Oj, przepraszam. Pierwsza sytuacja, Alaba, jeszcze tutaj troszkę szczęścia i mogła być bramka na jeden do zera, ale ping-pong w polu karnym. Oj, nie ma spalonego, Griezmann praktycznie sam na sam. Griezmann, czy był faulowany? Nie. Co ja zrobiłem w tym momencie? Co ja zrobiłem? Co za wybicie bezsensowne. Mamy jeden do zera dla mojego przeciwnika w dziewiątej minucie spotkania, ale to był mój błąd. Nigdy się nie oduczę tych wybić chyba, no zobaczcie. Po co to było? Idealnie pod nogi.
Piękne podanie do Alaby! Szkoda, że to było na prawą nogę, ale bardzo fajnie uderzył. Podobał mi się jego strzał. Patrzcie, pierwsza sytuacja, Alaba, lewa noga, jaka bramka! jeden do jednego w trzydziestej szóstej minucie. Dawid Alaba, co gość porobił? Piękne podanie tutaj chyba, nie wiem, że to nie był Thiago. Patrzcie, jakie przyjęcie i lewa noga. I strzał w samo okienko, praktycznie mamy jeden do jednego. Kolejna sytuacja, Alaba, piękne zamarkowanie, już miałem uderzać z lewej nogi. W ostatniej chwili mi tą piłkę zdjął z buta, że tak powiem. Ale teraz jeszcze kontra ogólnie idzie od razu. Griezmann, błąd w obronie u mnie. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, wyczekaj go tutaj. Tak jest, no i pięknie. Douglas w polu karnym to powinna być bramka, bez problemu. Co za piękne zejście na strzał, lewa noga i mamy dwa do jednego w sześćdziesiątej siódmej minucie. Jak to koleś dorzucił i strzelił? Mamy dwa do dwóch w osiemdziesiątej drugiej minucie? Nie spodziewałbym się takiej bramki za cholerę, naprawdę. Karim Benzema wrzuca i Griezmann z baniaczka tutaj, nie wiem kto przegrał pojedynek główkowy. Kto tam go powinien pilnować? No nie mówcie, że jeszcze jedna wrzutka, jeszcze jedna główka, na szczęście poprzeczka mnie tym razem uratowała. No i mamy dogrywkę, także mam nadzieję, że ten mecz nie zakończy się jeszcze rzutami karnymi, bo to jest najgorsze. Ja nie cierpię rzutów karnych, bo to nie zależy czasem ode mnie, tylko troszkę od szczęścia. Jak wiecie, to jest loteria. <clears throat> Ojej, moje gardło znowu szwankuje. No i mamy rzuty karne, czyli to, czego nie chciałem totalnie, ale powiem wam, że e, ten mecz pod koniec stał się taki bardzo wyrównany w środku pola i ja w ogóle nie miałem sytuacji, także Alaba troszkę niewidoczny, a tu mamy jeden do zera dla mojego przeciwnika w rzutach karnych. Zobaczmy, Alaba, środek pod poprzeczkę, jeden jeden. Griezmann czy Leno, Griezmann czy Leno, jeszcze raz w prawo, jeszcze, a jeszcze raz w lewo strzelił. Frank Ribery bardzo mocno w lewo Ribery. Dobra, zobaczmy, Fekir czy Leno, może teraz uda mi się, czy jeszcze raz, a myślałem, że jeszcze raz strzeli w lewo. Douglas Costa tym razem w lewo i obronił, aj, aj, aj. No i zobaczmy, Paul Pogba. Jeszcze raz, no patrzcie, na początek dałem analog w tamtą stronę i zmieniłem swoje zdanie, aj, typowe. Vidal musi trafić, Vidal musi trafić, ale czy to się uda? Vidal! Weszło. No i teraz chyba wszystko albo nic. Pad mi zaczął wibrować, zobaczmy środek. Środek, co ty mi z tą podcinką, ty amatorze tu? Mamę oszukasz, tatę oszukasz, ale wujka Patryka nie oszukasz, tak jest, Çalhanoğlu. Oj, teraz spanikuje i uderzy swoje pewne lewe, ale przywalił w prawo. Dobra, zobaczmy jeszcze raz Luis Gustavo. Jest dobrze, kolejny karny. Tremolinas. Jeszcze raz w prawo uderzy. Nie, tym razem w lewo. Nie mogę go wyczuć. Dobra, zróbmy coś takiego. Może się uda. Rodriguez. Tak, myślał, że uderzę w środek. <laughs> Dobra, Varane. Varane, może teraz, no cały czas w lewo strzela, jak głupi się rzucam w prawo ciągle. Naldo, zobaczmy, Naldo, czy to będzie środek pod poprzeczkę, tak! Strzeli w końcu w lewo, czy nie strzeli? Patrzcie, jest! Poprzeczka i nie wpadło chyba! Metalowy pręcik mnie uratował. Wszystko albo nic, wszystko w nogach Sokratisa. Sokratis bardzo mocno w prawą stronę. Sokratis nie doleciał i mamy zwycięstwo. Drugi mecz będzie za chwilkę. Oczywiście awansowaliśmy dalej, ale się cieszysz, Sokratis. Po prostu euforia radości. Ty weź tak nie skacz. I tak jak mówiłem, przed następnym meczem Alaba dostanie soczek, czyli plus dziesięć treningu i zobaczcie teraz, jakie ma statystyki. dziewięćdziesiąt sześć pace'a, dziewięćdziesiąt cztery defensywy, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, dziewięćdziesiąt jeden podań, osiemdziesiąt dwa shooting, physical też niesamowite. No jestem ciekaw, jak się będzie nim grało, bo przed chwilą grało mi się bardzo fajnie, tylko problem był w tym, że ja jednak potem już pod koniec tego meczu oddałem inicjatywę mojemu przeciwnikowi i tych akcji nie miałem zbytnio wiele, ale Alaba bramkę strzelił, także debiut myślę udany. Zobaczmy na mojego drugiego przeciwnika, który ma skład z pięćdziesiąt dziewięć zgrania, cztery dwa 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 formacja. I tutaj mamy zawodników, którzy nie są na swoich pozycjach, tak jak na przykład Valencia, e, czy też ktoś jeszcze. O, Callejon na C D M-ie, nie wiem dlaczego tak zrobił. No zobaczymy, jak się będzie grało. Oby mnie tylko wujek handicap nie złapał i trzeba poszaleć trochę tym Alabą. Zobaczmy, Alaba w polu karnym, Alaba, pierwszy strzał, jeszcze dobitka, a szkoda, ale piękny rajd w jego wykonaniu. Podanie do Alaby i mamy... Aj, to powinno być jeden zero, zrobiłem to jak najszybciej tylko mogłem, podawałem od razu, ale niestety się nie udało, chyba że on poda tutaj teraz, nie. Ale ta szybkość jest niesamowita w wykonaniu Alaby. Alaba w polu karnym będzie zaraz Alaba i mamy kolejną bramkę, on jest zajebisty. jeden do zera, dwunasta minuta. Kolejna akcja, Alaba, ładne zejście do środka, Alaba, ajajaj. Zobaczcie, ile ma miejsca Alaba, spróbuję wbiec w pole karne, przejechać ruletką i strzelić. Dlaczego lewa noga? To jest właśnie, dlaczego to nie była lewa noga, tylko prawa, o tak powinienem zapytać. Oj, złe wybicie bramkarza, zobaczmy, Alaba i to jest jego druga bramka w tym meczu. Koleś jest po prostu niesamowity. Po raz kolejny Alaba w polu karnym, Alaba. No i tym razem bramkarz, ale wycofajmy tą piłkę jeszcze, może coś z tego będzie, powinien być gol, Alaba? Tak, oczywiście, piłka spada pod jego nogi, mamy trzy do zera w trzydziestej piątej minucie i to jest jego hat-trick w tym meczu. No i nasz przeciwnik postanowił zrage quitować.
No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek krótki, fajny, e, podobał wam się również. Alaba na napastniku, bardzo, bardzo przyjemnie się nim grało. Szczególnie podoba mi się to, że po stracie piłki Alaba często ją odzyskiwał, także to, co nieczęsto zda-, zdarza się u napastników, e, często występowało tutaj z prostego powodu. Alaba ma aż osiemdziesiąt cztery defensywy i ma też fajny physical. Dlatego w szczególności podoba mi się to połączenie pace'a i fizyczności, a strzały i wykończenie też ma bardzo fajne, jak na byłego obrońcę, że tak powiem, byłego, bo oczywiście myślę tutaj o tej karcie, którą miał poprzednio. Jeśli chodzi o dokończenie tego turnieju, skończymy sobie go dzisiaj na streamie, więc zapraszam was bardzo serdecznie, zaczynamy o dwudziestej, linki w opisie, będę was informował jeszcze na Facebooku, zobaczymy, jak będzie spisywał się Alaba i jak myślicie, zostawić tą kartę czy ją sprzedać. Widzimy się kolejnym razem w następnym odcinku, trzymajcie się, na razie i piona.